Nowenna przed uroczystością Matki Bożej z Góry Karmel. Dzień szósty.
Maryjo, pozwól mi w Twym spojrzeniu na nowo odnaleźć siebie. Stoję przed Tobą z pięknem ukrytym pod warstwą kurzu grzechu, pod bliznami ran, niezadowolenia z siebie i niekochania. A Ty niezmiennie jesteś i patrzysz. Radujesz się, będąc blisko mnie. Całe ziemskie życie Jezusa patrzyłaś na Niego i nie potrafisz już nie widzieć we mnie Jego odbicia. Patrząca patrzeniem Boga. Zetrzyj łuski z moich oczu, by móc ucieszyć się w sobie pięknem Boga. Żaden grzech, żadne zło nie zatrze śladów Jego miłości do mnie i tego, że jestem dzieckiem Ojca.
Módlmy się. Boże, z Twojej dobroci otrzymaliśmy niepokalaną dziewicę Maryję za Matkę i Królową Karmelu. Spraw, abyśmy będąc na świecie jej wiernym obrazem, tak jak ona, ustawicznie rozważali Twoje słowo. Jej sercem miłowali braci i pociągali ich do Chrystusa, życie za nich oddając. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Moi drodzy, zanim Was pobłogosławię, to zachęcam każdego z Was z osobna do pisania próśb w komentarzu. Siostry karmelitanki bose, które prowadzą tę nowennę, omodlą Wasze sprawy w krakowskim klasztorze przy ulicy Łobzowskiej. Ponadto zachęcam Was również do przedłużenia sobie dzisiejszej modlitwy nowenny śpiewem litanii do Matki Bożej z Góry Karmel. Link pojawi się na końcu filmu, w opisie i w komentarzu. Błogosławieństwo Najświętszej Maryi Panny z Góry Karmel niech przywróci Ci czystość serca, wspomoże w walce, uzdrowi i ratuje w niebezpieczeństwach duszy i ciała. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen.